Neale Donald Walsch, Wspólnota z Bogiem. Część trzecia. Spotkanie ze Stwórcą w głębi duszy. Rozdział 20. Przesłanie od Stwórcy. Kiedy raz spotkasz się ze Stwórcą we własnym wnętrzu, zapamiętasz Jego przesłanie. Jest to bowiem przekaz płynący z głębi Twojego serca. Nie różni się od przesłania, jakie śpiewa Twoje serce, gdy zaglądasz drugiemu w oczy z miłością. Nie różni się od przesłania, jakie wykrzykuje Twoje serce, kiedy dostrzegasz cierpienie. Jest to nowina, którą przynosisz światu i którą zostawiasz światu, kiedy stajesz się prawdziwym sobą. Jest to przesłanie, z którym was teraz zostawiam, abyście je znów pamiętali i dzielili się nim z wszystkimi, z którymi się stykacie w życiu. Bądź życzliwy dla bliźnich i dobry. Bądź życzliwy dla siebie też i dobry. Wiedz, że jedno z drugim się nie wyklucza. Bądź hojny dla bliźnich i dziel się. Bądź hojny dla siebie też. Zrozum, że tylko wtedy, gdy dzielisz się z sobą, możesz podzielić się z drugim, albowiem nie możesz dać innym tego, czego sam nie masz. Bądź łagodny dla innych i szczery. Sobie wiernym bądź, a stanie się, jak po nocy dzień, iż drugiemu się nie sprzeniewierzysz. Pamiętaj zawsze, że zdradzenie samego siebie po to, aby nie zdradzić innego, to mimo wszystko zdrada. To zdrada najwyższego rzędu. Pamiętaj zawsze, że miłość to wolność. Nie trzeba innego słowa do oddania jej istoty. Nie trzeba innego ujęcia do jej zrozumienia. Nie trzeba innego działania do jej wyrażenia. To koniec Twoich poszukiwań prawdziwej formuły miłości. Teraz pozostaje tylko pytanie, czy przekażesz ten dar miłości sobie i bliźniemu, jak ja przekazałem Tobie. Wszelkie ustroje, umowy, decyzje i wybory, które wyrażają wolność, wyrażają Boga. Bóg to wolność, a wolność to miłość objawiona. Pamiętaj zawsze, że żyjesz wśród iluzji. Nic, co masz przed oczami, nie jest rzeczywiste, lecz możesz użyć iluzji do obdarzenia siebie doświadczeniem ostatecznej rzeczywistości.
W istocie po to tutaj się znalazłeś. Żyjesz we śnie, który jest twoim własnym wytworem. Niech to będzie sen twego życia, ponieważ dokładnie tym jest. Wyśnij świat, w którym nikt nigdy nie neguje Boga i bogini w tobie i w którym ty nigdy więcej nie negujesz Boga i bogini w innych. Niech twoim pozdrowieniem na zawsze będzie Namaste. Wyśnij świat, w którym miłość jest odpowiedzią na każde pytanie, reakcją na każdą sytuację, doświadczeniem nieprzerwanym. Wyśnij świat, w którym życie i wszystko, co je podtrzymuje, stanowi najwyższą wartość, cieszy się najwyższym poważaniem i znajduje swój najwyższy wyraz. Wyśnij świat, w którym wolność jest najważniejszym przejawem życia, w którym deklaracjom miłości nie towarzyszy dążenie do ograniczenia swobody ukochanej osoby, w którym wolno jest wszystkim głosić chwałę swego istnienia w całej okazałości. Wyśnij świat, w którym każdy otrzymuje równe szanse, dla każdego dostępne są równe zasoby, każdemu przysługuje równa godność, tak aby wszyscy na równi mogli doświadczać niezrównanego cudu życia. Wyśnij świat, w którym nikt nie jest osądzany przez drugiego, w którym miłość nie jest obwarowana warunkami, w którym strach przestał być narzędziem wymuszania szacunku. Wyśnij świat, w którym różnice nie prowadzą do podziałów, indywidualności nie prowadzą do odosobnienia, a wielkość całości znajduje odbicie w wielkości swoich części. Wyśnij świat, w którym wszystkiego jest dosyć, a każdy akt ofiarowania na nowo to uświadamia, każdy czyn to umacnia. Wyśnij świat, w którym nie lekceważy się cierpienia, nie okazuje nietolerancji, nie zaznaje się nienawiści. Wyśnij świat, w którym zniesiono ego, obalono wyższość i usunięto niewiedzę z doświadczenia, sprowadziwszy ją do poziomu iluzji, jaką jest. Wyśnij świat, w którym błędy nie narażają na wstyd. Żal nie przeradza się w wyrzut. Osąd nie prowadzi do potępienia.
Wyśnij te rzeczy i inne, jeśli je wybierasz. Mocą swoich snów zakończ koszmar swojej rzeczywistości. Możesz wybrać to albo iluzję. Zwracałem się do was słowami poetów, przywódców i filozofów. Są tacy, którzy widzą, jaki jest świat i mówią, dlaczego? I są tacy, którzy widzą, jaki mógłby być świat i mówią, dlaczego nie? Co ty powiesz?